Pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień naszego życia. Chcemy cali iść w górę, cali do Jezusa. Duchu Święty, stąp na całą rodzinę zoomową, która dzisiaj się połączy z nami i tych, którzy dzisiaj nie mogą się połączyć. Wypełniaj nas. Dzisiaj Jezus mówi taką przypowieść. To rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, o której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Z jednej strony otwartość na to, że Pan Jezus przychodzi i my się nie spodziewamy, nie wiemy kiedy. To jest ta przypowieść, którą słyszymy. Byłem głodny, byłem spragniony, daliście albo nie daliście mi pić, albo jeść i tak dalej. Nie odwiedziliście mnie. Nie wiedzieli ani jedni, ani drudzy, kiedy to było. Nie rozpoznali. To jest trudne do zobaczenia. Jezus chce, żebyśmy mieli serce w gotowości na przyjście Pana. Serce czujne. A z drugiej strony widzimy ten przykład gospodarza, który nie wie, kiedy przyjdzie złodziej i też nie za bardzo wie, którędy będzie wchodził. Złodziej albo przez komin, albo od piwnicy, ale wie, gdzie ma cenne rzeczy. My też nie do końca wiemy, którędy wejdzie do nas złodziej, czyli zły duch, chociaż trochę się spodziewamy, bo tych otworów, tych drzwi otwartych, którymi może wejść, albo uchylonych, albo słabych punktów w naszym życiu, trochę jest i one są powtarzalne. Widzimy to po spowiedzi, że spowiadamy się z tych samych rzeczy, bo nasze słabe strony są takie same. Więc tam trzeba postawić straż, ale też nie wiemy, kiedy uderzy. Bo gdybyśmy wiedzieli, to może by się udało uniknąć. Chociaż czasem jest i tak, że spodziewamy się, że będzie pokusa. A jednak, chociaż się spodziewamy, to gdzieś z nią tak troszeczkę rozmawiamy. I wtedy przychodzi moment i się pokusiliśmy. Przychodzi moment i zapalił się ogień w małżeństwie, w rodzinie i zostaliśmy zwiedzeni przez złego ducha i nas pociągnął do grzechu. Tak się niestety dzieje. To jest Ewangelia, która pokazuje: czuwaj i bądź też gotowy, bo Jezus czeka za każdym razem na nasze gorące serce, serce miłości. Nie, że rozpoznamy go w drugim człowieku, bo tam będzie miał napisane Jezus na czole. To może być właśnie osoba, z którą teraz jedziesz samochodem, albo osoba, z którą pracujesz i zaraz będziesz przy biurku, albo spotkasz na korytarzu, ta z miotłą, I może powiesz dobrą rzecz, dobre słowo, które przemieni i pociągnie serce. Ale i tak nie będziesz wiedział, że to Jezus czy nie Jezus, ten, którego spotykasz, bo ani ci, którzy nakarmili, ani ci, którzy nie nakarmili, nie wiedzieli, kiedy służyli Jezusowi. Dlatego bądźmy czujni. I na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serce będzie uśmiechnięte. Niech wszystko w nas będzie uśmiechnięte. Bardzo wam dziękuję za każde wspieranie dzieł Mocnych w Duchu, za to, że dzięki wam możemy ewangelizować, że dzięki wam możemy prowadzić dom dziecka, zajmować się świetlicą dla dzieci ubogich, że możemy prowadzić dzieła, które pomagają społecznie, pomagają ludziom i głosimy tam Ewangelię. Pokazujemy, że Jezus zaprasza do nowego życia. To wszystko dzięki wam. Za to wam bardzo dziękuję. Tutaj jest link do Patronite'a. Dziękuję też za wszelki rodzaj wsparcia, który od was otrzymujemy jako Mocni w Duchu. I zapraszam też poniżej do kliknięcia teledysku Mocnych w Duchu, żeby dalej się pomodlić. Z Panem Bogiem.